Policja twierdzi, że, że to była rozróba po prostu pod tym sklepem i że zostali wezwani. Tak było rzeczywiście?
Nie, zupełnie nie było tak wcale głośno, nie było żadnej rozróby, nie było nic, co wskazuje na to, żeby po prostu interweniować w tak brutalny sposób, jaki miał miejsce.
A jak oni się zachowywali w takim razie? Znaczy, może tak, jak się zachowywali, bo ty byłeś w tej grupie, tak? Która tam, tam bawiła się, tak?
Tak, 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 było.
Bawiliście się pod tym sklepem.
Tak jest.
To powiedz, jak, co robiliście, jak się zachowywaliście, no i jak wyglądało y, interwencja policjantów?
To było spotkanie przedświąteczne, wiadomo, wszyscy młodzi ludzie zjeżdżają się do małej miejscowości, pracują poza, poza granicami, więc to było spotkanie po prostu takie integracyjne po, po, po jakimś czasie nieobecności. Jak to głośne rozmowy, nic poza tym, jakiś, nic nie wskazywało na to, żeby po prostu policja musiała interweniować w jakiś brutalny sposób, w ogóle w żaden sposób.
Ale al- alkohol był.
Alkohol był oczywiście spożywany w ilości, w ogródku piwnym, y, około dwóch piw, mniej więcej trzech.
Ale dużo wypiliście?
Niecałą godzinę byliśmy na miejscu, gdzie cała akcja miała miejsce.
I co? I potem przyjechał radiowóz i jak to wyglądało?
Y, panowie, panowie weszli do sklepu, żeby zrobić swoje prywatne zakupy na służbie. Po czym wychodząc ze sklepu odciągnęli od grupy jednego, z, jednego teraz z oskarżonych. Odciągnęli go od grupy, po czym, po czym młody wystraszył się, uciekł, uciekł kawałek. Później policjant go oczywiście dogonił i zagazował na ziemi, trzymając go. Nie, nie założył mu kajdanek, nie odprowadził go do, do radiowozu, tylko i wyłącznie y, przydusił go w tym momencie. Także, że stracił, stracił, tak, potraktował go gazem, przez co, przez co młody y, stracił, stracił praktycznie przytomność.
I potraktował go gazem, tak?
Później na miejscu udzielała mu pomocy koleżanka jednego właśnie też z oskarżonych teraz y, osób. Kolejnym, kolejnym zatrzymanym był y, świadek całego zdarzenia, który nagrywał swoim telefonem.
Czy nie uczestniczył w tym, tylko...
Całe, nie, nie uczestniczył, nagrywał, nagrywał całe, całe zdarzenie.
tylko... Mhm. Na jakiej podstawie go mówili? Na jakiej podstawie go zatrzymują?
Nie, nie, byli, nie, nie chcieli odpowiadać na żadne pytania, dlaczego, w związku, w związku z czym go zatrzymują, po prostu za to, że, że nagrywał całą interwencję policji.
Mhm. Mhm.
Został, został właśnie zatrzymany, potraktowany gazem i skuty w kajdanki, w których został y, zamknięty w radiowozie.
Policja twierdzi, że stawialiście czynny opór, że doszło do rękoczynu, że zostali e, kopnięci, uderzeni. Tak było rzeczywiście?
Jeżeli chodzi o napaść, o którą zostali tutaj koledzy oskarżeni, jeżeli chodzi o tą napaść, mamy dowody w postaci nagrań, które świadczą o, nie, o niewinności tutaj naszych, naszych kolegów, więc nie ma żadnych podstaw, żeby po prostu stawiać im zarzuty czynnej napaści, bo nikt z, tutaj z oskarżonych nie uderzył ani nie, nie użył siły, czy tam butelek, który, który właśnie policja nas oskarżyła o to, że były użyte nawet butelki w ataku na policję.
No tak, któryś miał być w kark uderzony butelką.
Tak, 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 tak.
Mhm.
Mamy nagrania, które świadczą właśnie o tym, że żaden z policjantów nie został przez całą akcję w ten sposób potraktowani.
No właśnie, oprócz tych waszych nagrań są jeszcze jakieś inne nagrania?
Oczywiście jest nagranie z sądu rejonowego w Muszynie i z pobliskiego muzeum, które nie, nie są ogólnodostępne.
Czyli wy nie macie dostępu do tego, tak?
Nie, nie mamy dostępu, nie mamy po prostu.
Mhm, mhm.
Dla, dla dobra sprawy, jak tłumaczy prokurator, są zatajone.
Ale skąd taka brutalność w takim razie policjantów? No bo jeżeli mówisz, że, że nie było żadnej burdy, nie było żadnych rękoczynów, to, to, to skąd się twoim zdaniem wzięło taka, taka agresja?
Je, jeżeli chodzi tutaj o naszych muszyńskich policjantów, to akurat dwóch specjalizuje się w, w nadużywaniu swojej władzy i, i oni właśnie doprowadzili do, do tego całego zdarzenia.
Mhm. Oni tam nie przyjechali na interwencję, mówisz, że posz-, przyjechali robić zakupy po prostu, tak?
Oni... Tak jest, tak jest. I przypadkowo właśnie natrafili na grupę młodych ludzi, którzy spożywali piwo w ogródku piwnym znajdującym się przy tym sklepie.
Kibicuję wszystkim młodym. To są wszystko dobrzy ludzie, którzy zostali w sytuacji zdarzenia.
Pani ich, pani ich zna, tak?
Znam, chodzę, spaceruję, chodzę z kijkami, nigdy nie było żadnego incydentu. Sama mam dwóch synów, mieliśmy w rodzinie przejścia, współczuję rodzicom, współczuję młodym ludziom, który, na których się nie zostawia nawet suchej nitki, którzy zostali sprowokowani, działali spontanicznie w obronie kolegów. Potraktowali, zostali, no jak, jak widać na filmikach. Natomiast uważam, że policja muszyńska działa nieprofesjonalnie, w ogóle nie mają pojęcia, jak zareagować w różnych sytuacjach kryzysowych. Są w ogóle, nie są ani psychologami dobrymi, nie było tam w ogóle do młodych ludzi jakiegoś próby zażegnania tej sytuacji w jakiś sposób, żeby kontaktować się nie tylko siłą, ale również jakimiś perswazjami. Natomiast reakcja była młodych taka, skoro się coś działo, to każdy dochodził. Byli na pewno młodzi ci ludzie zostali pokrzywdzeni w ten sposób, że nie znają prawa, nie znają różnych kluczek. Tym ludziom młodym zostały postawione straszne zarzuty. Natomiast policja dokładnie wie, co można przypisać młodemu, jak można młodego sprowokować, żeby go ewentualnie posadzić, ukarać. I na tym to wszystko polega. Młody, nawet ci młodzi, którzy zostali w niedzielę uniewinnieni na tą chwilę, że zostali wypuszczeni, oni nawet nie mieli pojęcia, jakie na nich ciążą zarzuty i jak to się może wlec za nimi. Każdy z nich prawie studiuje. Pytam się, każdy prokuratora czym prędzej powiadomi uczelnię. Pytam się, jaki ci młodzi mają start. Przecież to nie chodzi o to, czy Urząd Miasta powinien wszystko zrobić, żeby w tym wszystkim pomóc tym ludziom i tym rodzinom wyjść z tego, bo oni weszli w bagno i teraz trzeba zrobić wszystko, żeby im pomóc, żeby jakiś w miarę oczyścić, żeby był sprawiedliwy wyrok. Poza tym, żeby nie tylko policja zawsze była górą. Mój syn pięć lat temu było, cztery lata temu właściwie, incydent na rynku, też była prowokacja policji.
Mój syn prawdopodobnie zderzakiem został uderzony i zostało złamane udo, po czym leżał w szpitalu. Chłopcy, którzy wzywali pomocy, policja twierdziła, jak wtedy mówili, też działali niekompetentnie, bo uważali, że chłopak symuluje, stawiali go na nogę, gdzie było złamanie uda z przemieszczeniem. Chłopak krzyczał, wyzywał policję, zostawcie wy mnie sku i tam inni. Młodzi szli z kościoła, bo to było przed Wielkanocą z adoracji, więc przystępowali i zaczęła się cała akcja. Owszem, ci chłopcy mieli może nie takie zarzuty jak ci młodzi, ale też oni reagowali spontanicznie, zostawcie go wy tacy, i padały wiązanki. Sprawa się toczy cztery lata. Chłopcy wszyscy zostali uniewinnieni. Był wyrok w Muszynie, wyrok w Nowym Sączu uniewinniający. Natomiast prokuratura jest niezadowolona, cały czas żąda wyższej kary z, i cały czas się odwołuje. Nie pozwalają na uniewinnienie, tylko żądają surowszej kary. Więc tak się tu odbywa. Ja bardzo współczuję rodzicom młodym i życzę, żeby w jakiś sposób pomóc, żeby dobry adwokat, żeby można, co jest prawem, niech będzie prawem, ale nie można przekraczać pewnych norm, zasad obowiązujących też w prawie. Nie może policja sobie pozwalać bez, to znaczy ja uważam, że to było bez powodu, to była prowokacja i powinno, powinni za to ponieść karę. Już nie mówię, że rzeczywiście się nęka, bo mojego drugiego syna też nękali, gdzie w ogóle nie uczestniczył w zajściu. Także to nie jest tak, że ci młodzi rzeczywiście mają rację i ja im kibicuję i wszystkim znajomym też będę mówiła, żeby im kibicować.
Dzień dobry, ja po, chciałam powiedzieć swój przypadek. Cztery lata temu to było Boże Ciało, w Bożym Ciało, ciele. Syn wracał, bo gdzieś na imprezie był, wracał troszkę wypity. Jak ja się później dowiedziałam w sądzie, jak się tłumaczyli, szedł i pyta się go sędzia, czy y, rozrabiał coś. Nie, szedł spokojnie. A to dlaczego się go zatrzymali? Żeby mu krzywdy nie zrobić, żeby sobie krzywdy sam mógł nie zrobić, bo się może wywrócić. Więc go przywieźli pod dom. Wie pan co? Katowali go tam tak, że dziecko wołało pomocy. Nie przywieźli go pod sam dom. Dwie posesje wcześniej. I, i mąż, ten, no, oglądaliśmy jeszcze telewizor, siedzimy, mąż mówi, chyba coś się dzieje, więc wyszedł szybko na podwórko, patrzy, my siedzimy, że się może gdzie pali albo co. Nie, mówi, tu się nic nie dzieje, zobacz na ulicę. No, wyszłam na ulicę, patrzę na ulicę, no jest, stoi radiowóz, kogoś biją w radiowozie, ale nie myślałam, że to moje dziecko. Więc z ciekawości chciałam podejść, co tam się dzieje. Podchodzę i w pewnym momencie, jak oni mnie zobaczyli, go puścili. I on wtedy się podniósł i krzyknął, mamo, ratuj mnie. Więc ja podbiegłam. To wie, wie pan, jakie nam zarzuty? I za chwilę mąż przyleciał. Mnie szarpali, miałam pełno, ja mam obdukcję, jest w sądzie wszystko było.
To jest dalej. Miałam obdukcję, miałam pełno siniaków tu, tu. Zostaliśmy z mężem oskarżeni o czynną napaść na funkcjonariuszy policji, bo oni robili interwencję. Katowali moje dziecko. Mam zdjęcia porobione, jak leżał w szpitalu. Sześć dni leżał. W siódmym już go wypuszczali, w szóstym dniu, żeby nie było sprawy karnej. My tą sprawę wygraliśmy. Wygraliśmy tą sprawę, bo byliśmy nie, niewinnie osądzeni. A wie pani, co zrobili? Przyszli, gdzie najwięcej ludzi, bo mieszkam, mieszkam, ja mieszkam sto metrów od kościoła. Ludzie z kościoła szli. To oni przyjechali po mnie i po męża, jak po bandytów w niedzielę. I powiedzieli, że jak nie wyjdziemy dobrowolnie, to nas skują. Więc ja zadzwoniłam do adwokata i mówię, co się dzieje? Pan adwokat mówi, bierzcie od razu wniosek zatrzymania, jak coś, ja tam dojadę. I mówię, proszę rozmawiać, tu policjantowi daję, proszę rozmawiać, to powiedział, pan się na prawie nie zna, do adwokata, tak powiedział policjant, bo on jest, jest mądrzejszy od tego. Myśmy tą sprawę wygrali.
To są ci sami funkcjonariusze?
Z naszej, z naszej, tu, z Muszyny.
Mhm.
Ale oni nie zostali ukarani, oni żadnej kary nie dostali. My zostaliśmy uniewinnieni, ale oni dostali awansy, bo ich poprzenosili, jednego do Lotnej dali, a drugiego dali do, do Krakowa, do, anty, anty, do brygady antyterrorystycznej. I tak, i tak, i tak są wynagradzani za naszą krzywdę. Naprawdę traktują nas ludzi jak, jak śmieci. My jesteśmy tu nic nie warte. Naprawdę to jest, to jest chore, wie pan. Ja, ja tak się załamałam, że wylądowałam w, w, w szpitalu. Byłam cały miesiąc. Wpadłam w taką depresję, że ledwo się wygrzebałam z tej depresji. To, to jest chore.
Gdyby jeszcze to zatrzymanie było tak, jak ma być.
Ja mam wszystkie papiery.
Zatrzymani, skuci w porządku. Tu na komisariacie w Muszynie skatowali mojego syna. Skatowany jest. Jest najbardziej z nich wszystkich skatowany. Ma obdukcję jeszcze oprócz tego. Jest teraz w domu. Yy, dowiedzieli się, że studiuje bezpieczeństwo wewnętrzne. Za dwa miesiące koniec, yy, licencjat się zaczyna, więc mu powiedzieli, yy, pan, który jest naszym sąsiadem, którego matka jest nauczycielką, który też kiedyś nie wiadomo co robił jako młody człowiek. Powiedział sąsiedzie, poznajesz? Prosto w oczy otworzył mu yy, powieki, prosto w oczy mu gazem dał i on go na tym komisariacie skopał. On. To ten chłopak, który jest tak wła- Tak, który jest tak strasznie ładowany, bo jest bardzo długi, wysoki, tak ciężko był pakowany w samochód.
Dobry sąsiad.
Gdyby nie syn jednego, tej pani tutaj, on by już nie żył, bo on się w tym samochodzie dusił, bo był trzymany, wylądował na gardle, był gaz, cały nos miał zatkany, chłopak krzyczał pomocy, bo, bo on się dusi. Ja w pierwszej chwili nie wiedziałam, że to chodzi od mojego syna, myślałam, że o to tamtego.
A oni go wzięli, złożyli jak się, jak mogli.
To jest ten, którego pakują głową na dół, tak?
Te, które te nogi są takie złożone nie wiadomo jak. Jest skopany, zbity.
Skoro spotykają się w jakimś publicznym miejscu, jest, przy, przypuśćmy, dwóch, trzech, to już jest od razu y, policja podjeżdża, rozgania ich, bo to już y, oni coś prowokują, coś już zaczynają. Przechodzą w jakieś tam miejsce, przypuśćmy ustronne, tam typu gdzieś tam, y, gdzieś nad rzeczkę ta, czy coś, będą za nimi jeździć dalej, będą ich prowokować, y, że, że młodzież coś kombinuje. To gdzie, co ta młodzież ma robić? Gdzie oni się mają spotykać? Przyjechali na święta, chcieli się wszyscy spotkać, bo ro, rozjechali się, w różnych miastach studiują, chcieli się spotkać jako kumple, spotkali się w ogródku piwnym, na piwie, no i nagle co? Bandyci przyjechali i, i sprowokowali policję? Że oni się spotkali razem po, po iluś tam miesiącach czasu? I mam pytanie do burmistrza, co ta młodzież w Muszynie ma robić? Gdzie się mogą spotykać, żeby to nie było później coś nie tak z prawem?
Jestem właścicielem sklepu, pod którym całe zdarzenie miało miejsce.
No. A. No właśnie, pan powinien mieć największe y, pretensje do tych młodych ludzi. Ma pan do nich pretensje?
Mm, proszę pana, pretensje ma się do osób, które rzeczywiście w tym momencie e, powinni wypowiadać się na ten temat, czyli nie wiem, dlaczego po prostu stanowisko y, Urzędu Miasta w tym momencie milczy, bo nie widziałem żadnego wywiadu związanego z y, władzami naszego miasta. W dniu następnym po tym całym zdarzeniu po prostu, y, proszę pana, miałem kontrolę, y, wszystkie możliwe, jakie tylko są y, możliwe. Urząd Skarbowy, Urząd Celny, Izba Celna. Przeczepali mi sklep, tak szczerze mówiąc, nie wiem, nie wiem dlaczego. Nikt mi nie udzielał informacji, dlaczego tak, takie miejsce miało znaczenie. Wiadomo, że w tym momencie tych ludzi próbuje się osądzić, że, że to są osoby, które, które są bandytami. Tak szczerze mówiąc, nie są bandytami. Bandytami są, bandyta, bandytami jest...
A była jakaś rozróba? Pan wzywał policję na przykład jako właściciel sklepu?
Mm, nie, proszę pana, bo, bo, bo to była tylko i wyłącznie głośna, głośna rozmowa. Zakłócanie ciszy nocnej w postaci, nie wiem, gwaru, który, który przy trzydziestu osobach gdzieś tam wy, wyniknął. To nie jest tak, że, że przykładowo, nie wiem, ludzie e, mówią, e, plotki chodzą, że, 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 że wszyscy są e, winni, cała młodzież do jednego wora spakować i ten. Dlaczego się nie wypowiadamy na temat e, policjantów muszyńskich, jak oni funkcjonują, co robią, dlaczego zatrzymują ludzi, dlaczego legitymują ich. Po prostu no, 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 no to jest nękanie, nękanie młodych ludzi. To są, to są, to są ludzie, którzy, którzy powinni nas chronić, a, a, a tak szczerze mówiąc to, to tylko i wyłącznie szukają sobie jakichś, że tak powiem, zajęć związanych z tym, że, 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 że no, jeśli nic się nie dzieje, no to znajdziemy. A jak znajdziemy, no to, no to wiadomo, że będziemy y, dobrymi policjantami.
Siedzieli na, na wale i pili sobie piwo. Oni przyjeżdżali i za nimi gonili. I wie pan, jakie im dawali mandaty? Ja mam, y, mój syn dostał trzysta, dwieście, a za co? Za Jak się okazało, to był artykuł za jazdę bez ważnych dokumentów. Później się dowiedzieli, no tak, taki artykuł jest. Panie, co oni wyprawiali? Naprawdę to jest, to jest, to nie jest śmieszne, bo naprawdę to jest, to jest to, co oni wyprawiali z tą młodzieżą, to się w głowie nie mieści. Ja wszystkie w domu te mandaty trzymam, bo, bo przyjechał z tego, z Urzędu Skarbowego pan komornik i się mnie pyta, jak pan, jak to pani synowie jeżdżą? Ja mówię, jak to jeżdżą? Przecież oni nie mają nawet dokumentów, znaczy tych, prawo jazdy, jak mogą jeździć? Nawet rowerami nie jeżdżą. Jak tu mają taki artykuł? trzysta złotych, dwieście złotych, no to to, to, to jest... A jak ich chwyciłam, że grają na maszynach na, na służbie, to później moje dzieci były tak nękane, że szkoda mówić. Nie miałam, żeby nagrać komórki, bo bym nagrała.
Ja chciałam też powiedzieć
Proszę pani...
Mhm, tak.
coś. Ja jestem tutaj mieszkanką mia- tego miasta nie, nie, od, od niedawna.
Mhm.
I mieszkałam całe swoje życie zawodowe w Nowym Sączu. Tam nigdy policja nie zachowywała się tak, jak ta policja muszyńska. Ona wyraźnie prowokuje młodzież, wyraźnie ich zaczepia. Yy, wypowiada słowa, które są niepowinne. Przedstawiciel prawa, bo to jest jednak przedstawiciel prawa i porządku, tak, w taki sposób się zwracać do młodzieży. Są aroganccy, niegrzeczni, yy, no to co chcą, to robią. Człowiek, który tutaj wychodzi na ulicę, powinien się czuć bezpiecznie, a nie czuć się sprowokowany.
No tym bardziej nie powinien się bać policji.
Naturalnie, że nie powinien się bać policji. Nie powinien być, powinien być się czuć bezpiecznie. Czy ja wyjdę o godzinie pierwszej w nocy, czy ja wyjdę o godzinie piątej rano, mam się czuć bezpiecznie. A młody człowiek, który jeszcze ma temperament taki, jaki ma, jeszcze nie jest odpowiednio ukształtowany, no zachowuje się, reaguje nie tak może czasami jak potrzeba, ale to nie jest powód do tego, żeby policja się w tak agresywny sposób zachowywała. Oni powinni dawać przykład, powinni wychowywać młodzież, a nie prowokować jej.
Przejdźcie panowie, przejdźcie panowie może po Muszynie i, i, i zadajcie mieszkańcom, bo my rzeczywiście się tutaj zbieramy jako osoby postronne, znaczy jako osoby poszkodowane.
Tak.
W tym momencie, wie pan co, w Urzędzie Miasta dzwoniłem dzisiaj, jest wniosek o cofnięcie licencji na sprzedaż alkoholu w moim sklepie.
Mhm.
Tylko i wyłącznie po, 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 po tym zdarzeniu.
Mhm, mhm. No tak.
Dla, dla, dlaczego przykładowo zwykli, zwykli mieszkańcy nie mają się wypowiadać w dwóch słowach, tylko...
Trzeba się, trzeba się zemścić jakoś. Co pani chciała powiedzieć?
Policjant to powinno, to bezpieczeństwo. Niestety w Muszynie od wielu lat mamy ten problem, że nie czujemy się bezpiecznie, bo wtedy, kiedy należałoby zaingerować i przeprowadzić jakąś interwencję, to jest ona nieprzeprowadzana. Natomiast bardzo fajnie się interweniuje w przypadku młodzieży. Ludzi, którzy Dorastają, więc mają prawo do popełniania różnych błędów, ale nie o tym chciałam powiedzieć. Chciałam powiedzieć o tym, że policjant, tak samo jak nauczyciel, jak ktoś, kto pracuje na co dzień z młodzieżą, to powinien być wzór do naśladowania. To nie jest powód, jeśli młodzież, faktycznie ja nie mówię, że oni są cudowni, natomiast od policjanta, jak również od nauczyciela, wymaga się kultury. Ja wiem, że emocje działają, człowiek się denerwuje, ale niestety, jeśli się taki zawód ma, to trzeba jednak panować nad swoimi emocjami. A jeśli się tego nie potrafi, to nie trzeba pracować z młodzieżą.
Bo państwo protestujecie, tak? Przeciwko czemu?
Oczywiście przeciwko w ogóle zatrzymaniu naszych dzieci. Mojego syna zatrzymali na drugi dzień, kiedy został wezwany rano, przepraszam, wezwany rano w charakterze świadka. Złożył zeznania w charakterze świadka, po, po czym wypuściło go komisariat policji. Po pięciu minutach aresztowali mojego syna, zamieniając mu status z, z, ze świadka na podejrzanego.
Podejrzanego.
Chłopak nic nie zrobił. Nie znaliby go, bo pracuje w Anglii, przyjechał na święta. Nie wiedzieliby nawet, kto to jest Jarek Piróg. Tyle, że sam poszedł na komisariat policji z zapytaniem, czy udzielili pomocy kuzynowi, Grzegorzowi. Więc w tym momencie został wyrzucony z komisariatu przez y, sierżanta Bawełkiewicza, po czym rano przyjechali zabrać go w charakterze świadka, no, po czym zatrzymali, więc nie wiem, gdzie jest zasadność zatrzymania mojego dziecka. Jakie to jest dla pana burmistrza bandyta, jeżeli pan burmistrz nawet nie zna mojego syna? A ja jestem nauczycielem i nie pozwolę sobie, żeby ktokolwiek w ten sposób wypowiadał się o moim dziecku, że to jest bandyta.
Poli poli Policja twierdzi, że tam doszło do rękoczynów, że oni zaatakowali tych, tych funkcjonariuszy.
Nigdy nie był karany do tej pory.
Pani wie, jak to wyglądało?
Znam tylko sytuację z filmu i nie sądzę, proszę pana, jeżeli ktoś ma ręce skute, tak jak Grzegorz miał ręce skute, to jak on mógł zaatak- zaatakować policjanta? Jeżeli on go najpierw skuł, po czym go uderzył, po czym, po czym go potraktował gazem, po co? Jak on już był skuty.
Mhm.
Gdzie to uzasadnienie jakieś, uzasadnienie agresji Bawełkiewicza na naszych dzieciach? Jaki to bandyta dla niego?
Syn dalej jest zatrzymany?
Syn jest, został zwolniony przez prokuraturę, to jest jedyny, którego zwolniła prokuratura w sobotę. Za, oczywiście swoje zarzuty dostał. Dostał zakaz wyjazdu z, krac, z kraju, więc nie może wrócić do pracy. Traci pracę, traci mieszkanie, traci wszystko.
Był sobie cały czas świadkiem zdarzenia, obserwował to w sposób grzeczny, tam nie, nie używał żadnych wulgarnych słów i delikatnie podszedł na samym końcu i pytał się: panowie, dlaczego wy ich aresztujecie, za co są zatrzymani? Po czym został uderzony, porzucony na ziemię, potraktowali go gazem, wrzucony do radiowozu. Nie był skuty w kajdankach, tak, też jest takie właśnie taka rozbieżność właśnie, dlaczego, skoro on był agresywny, skoro bił policjantów, dlaczego przewieźli go na, na komisariat bez kajdanek, skoro był taki bardzo agresywny, nie?
Mhm. Mhm. Mhm.
No i dostał takie same zarzuty praktycznie jak wszyscy chłopcy, że czynna napaść na policjantów, że, że, że Zniszczenie mienia policyjnego. No i praktycznie przez jakieś tam y, złe decyzje, no to, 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 to chłopak ma teraz, y, mógł szkołę nie skończyć, mógł, dopiero teraz mógł, może zostać bandytą.
Mhm. Jest na wolności teraz?
No jest na wolności, bo prokuratura uchyliła areszt tymczasowy. Podobno od, tego, od tej decyzji się odwołała. No zobaczymy, jak to się ta sprawa dalej potoczy.
Rodzice się zebrali i chcieli zapytać, bo podobno pan powiedział, że to bandyci, tak? Uczestniczyli, mają pretensje do pana.
A do kogo to powiedziałem, że bandyci?
Tak twierdzą, że do kogoś z rodziców.
Ale do kogo nazwisko jakiejkolwiek osoby, bo, bo to są absurdy kompletne i jeżeli coś takiego pada, to bym prosił, żeby ta osoba skonkretyzowała, do kogo to powiedziałem. Bo po pierwsze, rodzice przyszli do mnie w Wielką Niedzielę z wnioskiem o interwencję, żebym podjął interwencję w sprawie zwolnienia tychże osób z aresztu. Nie umieli mi nawet powiedzieć dokładnie, o co tu w tym przypadku chodzi, czy oni są już sądzeni w jakimś trybie. Ja sprawy nie znałem. Znałem, że było jakieś zajście, natomiast nie znałem w ogóle. Natomiast rodzice powiedzieli mi, że jest jakiś filmik na internecie, że z tego filmiku wynika, że była brutalna akcja policji i żebym ja podjął działania w tym zakresie. Odpowiedziałem rodzicom jednoznacznie, zresztą zostawili mi pismo też w domu w Wielką Niedzielę, że odpowiedziałem rodzicom jednoznacznie. Gmina do tych spraw, do prowadzenia postępowania tego typu, czyli postępowania przez sąd już w tym momencie, czy przez prokuratora, czy przez policję, nie ma nic. Ja nie mam do policji kompletnie nic. Ja nie nadzoruję policji i żadna ustawa mi nie daje takich uprawnień. To, co ja mam, jeżeli chodzi o policję, to mam prawo tylko i wyłącznie oczekiwać od komendanta policji sprawozdań rocznych z zakresu porządku i bezpieczeństwa w mieście. Drugie moje uprawnienie dotyczy opiniowania komendanta, czyli opiniowania kandydata na stanowisko komendanta. To są wszystkie moje uprawnienia, jakie posiadam. Natomiast stosownie do moich kompetencji, jeżeli do mnie pismo wpłynęło jako do organu niewłaściwego w tej sprawie, to ja przekazuję do jednostki właściwej. W tym przypadku przekazałem ich pismo, czyli tą informację, że takie zdarzenie miało miejsce, bo, no, bo rodzice chcą, żebym ja ocenił, czy to była brutalna akcja, czy nie brutalna akcja na podstawie tego filmiku, który został zamieszczony w internecie. Nie jestem w stanie po pierwsze tego zrobić i na pewno bym tego nie dokonał w żadnym wypadku, chociażby z tego prostego powodu, że nie znam w ogóle sytuacji wcześniejszej, jaka miała miejsce, czyli czy nie było tam zdarzeń takich, które spowodowały taką, a nie inną reakcję w tym momencie policji. Nie jestem w stanie tego w żadnym wypadku stwierdzić. I ponieważ prowadzą to organa właściwe i Nie mam tu żadnych powodów, żeby od razu a priori założyć, że te organa e, będą prowadziły sprawę źle, a nawet gdybym założył, to nie mam w tym zakresie żadnych uprawnień.
Mhm.
Prowadzą to, w tej, w tej sprawie występują właściwe organy, czyli występuje prokurator, występuje sąd, on ocenia na podstawie materiałów, które zostały zgromadzone, czy była brutalna akcja policji, czy nie było, lub też czy było zakłócenie porządku i spokoju nocnego i y, podlegają na przykład te osoby określonym sankcjom. Natomiast no to stwierdzenie, że ja tu używam jakiegoś słowa bandyta czy cokolwiek, to jest kompletnie wyssane z palca. Z żadną z tych osób nie rozmawiałem na ten temat. Owszem, są działania rodziców y, próbujące zmusić mnie, próbujące nawet wręcz zastraszyć, żebym podjął działania, których nie mam jakich podjąć, bo ja po prostu nie mam żadnych możliwości ani wyjaśniania we własnym zakresie, bo nie, nie przysługują mi żadne tego typu kompetencje. To musi wys-, wys-, muszą wyjaśnić właściwe organy i one ocenią, czyli tak jak powiedziałem, prokurator i sąd, czyli ten, to już ostateczna decyzja, która, czyli wyroki, które sąd tu w tym momencie podejmie. To jest wszystko.
Ja mam jeszcze pytanie, bo y, usłyszałem dużo cierpkich słów na temat y, pracy funkcjonariuszy policji w Muszynie. Czy gmina ma, czy miała jakieś uwagi do tego, do tej, do tej pracy?
Powiem tak, że nigdy do mnie nie docierały informacje dotyczące złej pracy policji. One docierały w zakresie złej pracy, w zakresie przede wszystkim niewykrycia sprawców, a szczególnie sprawców czynów chuligańskich, które ostatnio miały miejsce w naszym mieście. Konkretnie dotyczy to kilku podpaleń budynków, które były niezamieszkałe i co stanowiło jakieś określone zagrożenie dla, tutaj dla e, mieszkańców. Dotyczyło również wybryków chuligańskich w postaci czy niszczenia mienia, tak jak to się działo e, kilka miesięcy temu, zresztą systematycznego niszczenia mienia i nigdy się nie udało wykryć policji sprawców tychże czynników. Policja pytana o to skarżyła się, że ludność miejscowa nie współpracuje w tym zakresie, czyli jeżeli, jeżeli nawet mają jakieś podejrzenia i tak dalej, nie są w stanie tego udokumentować, dlatego że nie mają dowodów, no i kończyło się to zazwyczaj praktycznie rzecz biorąc niczym. Lub też policja skarżyła się, że wnioski, które są kierowane do sądu, są rozpatrywane później przez sąd na zasadzie odrzucenia tego wniosku, uniewinnienia tej osoby, czy też no, jakiegoś innego tutaj stanowiska. Ale natomiast jeżeli by były jakieś informacje o złej pracy, o jakimś brutalnym traktowaniu, absolutnie nie miałem. To jest pierwsza sytuacja i pierwsza, która jest skierowana przez rodziców tych osób, które zostały zatrzymane przez policję.